Zacznijmy od niepokojących rzeczy i przejdźmy do tych naprawdę przerażających, by pokazać, że wejście do klatki z Wanderleiem Silvą to nie walka, tylko zaplanowana egzekucja. Zakończenie będzie okropne. Martwe spojrzenie. Zanim przejdę dalej, musisz zrozumieć, co mam na myśli, mówiąc o martwym spojrzeniu Silvy. Spójrz tylko na tę konfrontację. Serio, wygląda, jakby toczył pojedynek na spojrzenia z samym diabłem. Zero mrugnięć, zero emocji, tylko czysta, nieokiełznana przemoc, która zaraz się wydarzy. Wróćmy do Pride siedemnaście. Wanderlei Silva kontra Kazushi Sakuraba. Sakuraba, dwadzieścia sześć zwycięstw, cztery nokauty, metr osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy kilo. Gość pokonał już kilku Gracie. Ale gdy spojrzał Wanderleiowi w oczy, wszystko się zmieniło. Widać było, że do niego dotarło. Twarz typu: o kur, w co ja się wpakowałem. Kiedy zabrzmiał gong, Wanderlei rzucił się jak wściekły pies spuszczony z łańcucha. Zanim Sakuraba się zorientował, przyjmował haki, kolana i tyle agresji, że nawet Conor McGregor odłożyłby whisky i znowu zaczął trenować. Wanderlei nie tylko atakował, on dusił, przytłaczał i odbierał wszelką nadzieję. Sakuraba próbował klinczu, Wanderlei zrobił z tego kolanowy bufet. Próbował uciekać. Wanderlei ciął go jak wściekły taksówkarz. Każdy ruch tylko odwlekał to, co nieuniknione. Kiedy walka się skończyła, spojrzenie Wanderleia było już najmniejszym problemem. Szkody były fizyczne, psychiczne i może nawet duchowe. On nie tylko przegrał walkę, on dostał miejsce w pierwszym rzędzie na prywatny horror show Wanderleia. Ale jeśli myślałeś, że to spojrzenie było przerażające, poczekaj, aż zobaczysz, co się dzieje, gdy zaczyna rzucać bombami. Wtedy robi się nie tylko strasznie, ale śmiertelnie groźnie. Rzucanie bomb. Czy kiedykolwiek brałeś udział w bójce w barze, na którą się nie pisałeś? Nie? To gratulacje. Nigdy nie walczyłeś z Wanderleiem Silvą. Widzisz, większość zawodników zadaje ciosy z jakimś planem, przygotowaniem, wyczuciem czasu, może odrobiną cierpliwości. A Wanderlei? On nie zadaje ciosów. On je wystrzeliwuje. Zero przygotowania, zero zawahania. Tylko czysta, bezmyślna destrukcja. Jeśli uderza, to po to, żeby zakończyć wieczór wcześniej. Lepiej módl się, żebyś miał ubezpieczoną szczękę. Wróćmy do Pride dwadzieścia osiem. Wanderlei Silva kontra Quinton Rampage Jackson. Rampage trzydzieści osiem zwycięstw, dwadzieścia nokautów, metr osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt trzy kilo. Maszyna do niszczenia. Facet, który potrafił znokautować przez slam i przyjąć chore ilości obrażeń. Ale z Wanderleiem? Wszedł prosto w blender ustawiony na maksymalną przemoc. Tak jak ty właśnie wszedłeś w darmowy content bez kliknięcia suba. Nie bądź tym gościem. Od pierwszego gongu Wanderlei rzucał haki, jakby próbował wybić Rampage'owi duszę z ciała. Zero jaba, zero wyczuwania dystansu, tylko bomby z pełną siłą, z każdej strony. I najgorsze? One wchodziły. Raz za razem. Rampage robił, co mógł, by przetrwać, ale presja Wanderleia była dusząca. Za każdym razem, gdy Rampage próbował stworzyć dystans, Wanderlei natychmiast go zamykał. Rzucał się dziko, nie zostawiając nawet chwili na oddech, zamieniając walkę w brutalną rzeź w zwarciu. A potem przyszedł koniec. Wanderlei zapędził Rampage'a na liny i odpalił grad kolan prosto w twarz. Jackson nie tylko upadł, on się złożył, głową zawisł między linami jak bezwładna szmaciana lalka. Wanderlei nie walczył o rundy. On walczył po to, by wymazać ludzi. Rzucanie bomb to jedno, Ale co, jeśli nie możesz już nawet stać? W Pride to nie znaczyło, że jesteś bezpieczny. To znaczyło, że zaraz zostaniesz wdeptany w przyszły tydzień. Stąp na głowę. Można zostać powalonym w walce, a można zostać powalonym w Pride, bo w Pride upadek nie oznaczał końca kar. On oznaczał, że zaraz zrobi się dużo gorzej. Większość zawodników, gdy widzi rywala na ziemi, robi krok w tył, resetuje, może szuka poddania. A Wanderlei Silva? On widział przeciwnika na macie jak okazję, żeby zamienić mu głowę w piłkę nożną. Wróćmy do Pride trzydzieści trzy. Wanderlei Silva kontra Yuki Kondo. Kondo, pięćdziesiąt pięć zwycięstw, dwadzieścia cztery nokauty, metr osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy kilo. Weteran. Dobry uderzacz. Zdecydowanie nie ktoś, kto odpuszcza walkę. Ale przeciwko Wanderlejowi mógł równie dobrze być manekinem testowym. Od pierwszej wymiany Wanderlei ruszył z brutalnymi ciosami. Kondo próbował odpowiedzieć, ale kilka sekund później popełnił błąd, obniżył swoją pozycję. A Wanderlei nie wahał się ani chwili. Doskoczył i zaczął deptać, jakby próbował ugasić pożar jego czaszką. Każdy stąp spadał z pełną siłą, bez zawahania, bez litości. I najgorsze? Nie było ucieczki. Za każdym razem, gdy Kondo próbował się ruszyć, Wanderlei poprawiał pozycję. Trzymał go tam, gdzie chciał, pod swoimi butami. To było szybkie, brutalne. A gdy sędzia to przerwał, Kondo pewnie się zastanawiał, czy właśnie walczył z człowiekiem, czy miał wypadek samochodowy. A jeśli myślisz, że te stąpy były złe, tylko poczekaj, aż Wanderlei złapie cię w klincz, bo kiedy to się stanie, wtedy twoja twarz będzie miała bardzo bliskie spotkanie z jego kolanami. Uchwyt tajski. Jeśli wdeptanie w ziemię to było za mało, Wanderlei Silva miał jeszcze jeden trik w zanadrzu. Taki, który zamieniał ludzi w żywe worki treningowe. I wszystko zaczynało się od uchwytu tajskiego. Większość zawodników używa klinczu, by przejąć kontrolę, może trochę zwolnić tempo. A Wanderlei? On używał go, żeby zablokować cię w najbardziej brutalnym miejscu, jakie istnieje. W momencie, gdy zapinał dłonie za twoją głową, nie byłeś tylko w tarapatach. Byłeś uwięziony w niekończącym się koszmarze kolan na twarz. Wróćmy do Pride dwadzieścia jeden. Wanderlei Silva kontra Guy Mezger. Mezger. trzydzieści zwycięstw, dwanaście nokautów, metr osiemdziesiąt trzy wzrostu, dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Porządny zawodnik, twardy gość, techniczny striker z siłą i doświadczeniem, które naprawdę robiły różnicę. Walczył z jednymi z najlepszych zawodników na świecie i nie bał się wchodzić w ostre wymiany, ale przeciwko Wanderlejowi? Dobra technika uderzeń nie znaczyła nic, kiedy byłeś wciągany w klincz prosto z piekła. Od pierwszego gongu Mezger próbował trzymać się czysto. Celne ciosy, dobra praca nóg, ale potem Wanderlei złapał go za tył głowy i od tej chwili Mezger nie miał już nic do powiedzenia w tej walce. Wanderlei przyciągnął go do siebie i od razu zaczął odpalać kolana jak opętany. Jedno po drugim. Każde z siłą miażdżącą kości. Mezger uginał się w nogach, jego obrona się sypała, a Wanderlei trzymał go cały czas w żelaznym uchwycie, wbijając kolana w twarz, jakby próbował rozbić piniatę. Nie trwało to długo. Mezger się poskładał pod tą nieprzerwaną masakrą, a Wanderlei odszedł, jakby właśnie skończył dniówkę, bez wahania, bez litości, tylko czysta destrukcja. Możesz myśleć, że złapanie w klincz przez Wanderleja to najgorszy możliwy scenariusz. Ale co, jeśli powiem ci, że jest coś jeszcze straszniejszego? Bo następny punkt dotyczy jednej rzeczy, której Wanderlei nie ma – biegu wstecznego.
Brak biegu wstecznego. Większość zawodników ma instynkt walcz albo uciekaj. Wanderlei Silva nigdy nie dostał tej drugiej części. On nie cofa się, nie resetuje. Zna tylko jeden kierunek. Prosto na ciebie, pełnym gazem, bez hamulców. Niektórzy walczą ostrożnie, mierzą dystans, czekają na otwarcie i wybierają cios. Wanderlei walczy, jakby ktoś powiedział mu właśnie, że milion dolarów zgarnia ten, kto uderzy pierwszy. W chwili, gdy rozlega się gong, on już rusza do przodu, rzuca bomby, zamyka kąty i wciąga cię w kompletny chaos. Wróćmy na galę Pride dziesięć. Wanderlei Silva kontra Daijiro Matsui. Matsui osiem zwycięstw, dwa nokauty, sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu i osiemdziesiąt cztery kilogramy wagi. To nie był jakiś przypadkowy gość. Był znany ze swojej odporności, twardy i zadziorny. Potrafił przyjąć cios i dalej napierać. Niestety dla niego dokładnie to go tam spotkało. Od pierwszych sekund Wanderlei ruszył jak rozwścieczony byk, od razu rzucając haki, kopnięcia i nieustanną presję. Matsui próbował krążyć, uciekać ruchem, ale Wanderlei w ogóle się tym nie przejmował. Zamykał klatkę jak drapieżnik polujący na swoją ofiarę. Bez wahania, bez przerwy, tylko brutalna przemoc. Potem nadszedł moment, w którym Matsui zrobił najgorszą rzecz. Zasłonił się i próbował przeczekać burzę. I to był właśnie ten sygnał, na który Wanderlei tylko czekał. Zasypał go gradem haków, kopnięć i soccer kicków w głowę. Wyglądało to jak bójka uliczna, która totalnie wymknęła się spod kontroli. Matsui próbował uciec, ale Wanderlei cały czas parł naprzód. Przyciskał go, dusił tempem i nie zostawiał żadnej drogi ucieczki. A najbardziej szalona część? Wanderlei nie zwolnił nawet na moment. Nawet kiedy wkroczył sędzia, wyglądał, jakby był gotowy dalej toczyć wojnę. Ten człowiek po prostu się nie zatrzymuje. Ale jeśli myślisz, że to był szczyt jego agresji, to jeszcze nic nie widziałeś. Bo teraz pogadamy o Wanderleju w jego najbardziej przerażającej wersji. Tryb mordercy z toporem. To jest to. Moment, na który czekałeś. To nie jest kolejny temat. To chwila, w której Wanderlei Silva zamienia się w nieobliczalne, niekontrolowane, warczące zwierzę. To nie jest żadna strategia. To nie jest technika. To Wanderlei Silva, zmieniający się w najbardziej niebezpiecznego prymata w historii. Goryla srebrnogrzbietego, który wciągnął piętnaście kresek i uznał, że przemoc to jedyne wyjście, bo to właśnie tryb mordercy z toporem. Wróćmy na galę Pride dwanaście. Wanderlei Silva kontra Kazuyuki Fujita. Fujita jedenaście zwycięstw, pięć nokautów, sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu i sto osiem kilogramów. Fujita nie był tylko twardy. Ten gość był zrobiony z innego materiału. Potwór wagi ciężkiej, który pokonał już topowych zawodników w Pride i był znany z niezniszczalnej szczęki. Zanim wszedł do klatki z Wanderlejem, miał na koncie zwycięstwa z zabójcami. Przyjmował ciosy od najmocniejszych zawodników M M A bez drgnięcia. I co najważniejsze, nigdy wcześniej nie został znokautowany. Ale to wszystko przestało mieć znaczenie, gdy Wanderlei przełączył tryb. W chwili, gdy walka się zaczęła, Wanderlei ruszył do przodu jak szaleniec wypuszczony z klatki. Zero wyczuwania dystansu, zero obrony, tylko natychmiastowa, ogłupiająca wojna. Fujita próbował odpowiadać, ale Wanderlei rzucał czyste, nieprzefiltrowane szaleństwo. Haki, podbródkowe, kolana, każda część jego ciała zamieniła się w broń. I wtedy to się stało. Wanderlei wyczuł krew. Jego wzrok się zablokował. Tempo przeszło ze szalonego w psychotyczne i nagle to już nie była walka.
To była rytualna ofiara. Legendarna szczęka Fujity? Nie miała znaczenia. Wanderlei przycisnął go do lin i zasypał go bombami na poziomie nuklearnym. Fujita latał jak manekin do crash testów. Jego ciało chciało już paść, ale Wanderlei nie pozwalał grawitacji wykonać roboty. Jedynym, co go trzymało w pionie, były pięści Wanderleia, które ciągle ustawiały go z powrotem. Sędzia musiał dosłownie rzucić się na Wanderleia, by go powstrzymać. A mimo to Silva wyglądał na wściekłego. Nie dlatego, że walka się skończyła, ale dlatego, że on jeszcze nie skończył. A teraz obejrzyj kolejny film, zanim sam Silva nie schowa się dziś pod twoim łóżkiem.